Tym nie słyszałem.
Bo nie skończyliśmy. Nagrywaliśmy odgłosy okolicy, żeby miasto było naszym bitem. Ale twój tata miał mastery, a kiedy się między nami popsuło... Ale możesz dokończyć za nas. No i zapomnisz o robocie.
Ta. Ta. Okej. To co robić?
Podłącz to. Powiem co i jak. Poprowadzą cię moje hologramy. Przeskanuj źródło.
Hologramy, ha? Naśladujesz mnie.
<laughs> Bawiłem się w takie rzeczy, kiedy nie było cię jeszcze na świecie.
Dobra. Nie myślę o Phin. Skupiam się i zbieram myśli.
Skanuj hologramy, żeby odblokować pliki na moim pendrive'ie. Pomogą ci znaleźć właściwy dźwięk. Teraz spróbuj znaleźć oryginalny dźwięk i nagrać próbkę. Musisz być trochę bliżej, by uniknąć zakłóceń. Dobry dźwięk, ale stłumiony. Spróbuj się lepiej ustawić. Spróbuj przysunąć się bliżej.
Upewnij się, że nic nie stoi ci na drodze. Nie może być zakłóceń. Dobry dźwięk, ale stłumiony. Spróbuj z innej strony. Ale to nie to. Szukaj dalej. Dobry dźwięk, ale stłumiony. Spróbuj się lepiej ustawić. Upewnij się, że nic nie stoi ci na drodze. Nie może być zakłóceń. Musisz się trochę oddalić, bo będą zniekształcenia.
Dobry dźwięk, ale stłumiony. Spróbuj z innej strony. Dobry dźwięk, ale stłumiony. Spróbuj się lepiej ustawić. Cofnij się, dźwięk jest przesterowany. Musisz się trochę oddalić, bo będą zniekształcenia. Ale nie tego szukamy. Upewnij się, że nic nie stoi ci na drodze. Nie może być zakłóceń. Udało się. Tak, tak trzymaj. Kolejne dźwięki są rozsiane po mieście. Zostawiłem też kilka wiadomości, które pomogą ci się odnaleźć.
Ekstra!
Nie teraz. Hej! Masz coś dobrego?
Ta, cudowna dynamika.
Widzisz? Staruszek wciąż zna się na rzeczy.
I miałeś rację, od razu mi lepiej. Teraz wiem, co zrobić z Finn. Spotkam się z nią. Spróbuję wybić jej wszystko z głowy.
Na mieście? Gdzie?
Święta Trójca. Jutro w nocy. Skąd ta ciekawość?
Bo chcecie dorwać połowa zbirów Nowego Jorku.
Nie musisz mnie chronić.
Ktoś powinien.
Mówiłeś, że nie skończyliście nagrywać, bo się popsuło między tobą i moim tatą. Ale o co tak naprawdę poszło?
To było skomplikowane. Byliśmy zbyt podobni i zbyt różni. Dokończ taśmę. Wszystko nagraj, a opowiem, jak było. Obiecuję.
Dzięki, wujku.
Kościół Trójcy. Pamiętaj, Tinkerer jest twoja. Ale zostaw chłopaka.
Naprawdę tego potrzebowałem. Dziwnie latający śmigłowiec wśród drapaczy chmur nie wróży najlepiej. Dobra. Musisz lądować!
Nie mogę! Ktoś blokuje sterowanie!
Hakują poprzez trzy sygnały.
Jeszcze dwa.
Zadarłeś niewłaściwą ekipę!
Dobra, pora zająć się tym nadajnikiem.
Pająku!
To dwa. Jeszcze jeden. Hej, koleś, odezwij się. Żyjesz?
Przestaliśmy spadać, ale nie mam jeszcze pełnej kontroli.
Zaraz będziesz mieć.
Trzeba było nie zakładać tej maski. Nie masz na to szans! Nie powstrzymasz Undergroundu! Strzelam do Spidermana! Jest ranny! Nie
Underground z głowy, teraz nadajnik. Dobra, śmigłowiec odhakowany.
Roxxon nadal cię ściga. Lepiej stąd spadaj. Teraz jesteśmy kwita.
I odlatuję, by brać udział w kolejnych zbrodniach Roxxon. Ale przynajmniej... Dobra. Dzwonię do Phin. Oby odebrała.
Cześć, Spidermanie.
Phin, hej. Musimy pogadać. Spotkać się.
Żebyś znów mnie okłamał?
Żebym mógł to naprawić. Proszę, przy kościele Trójcy już żadnych kłamstw, obiecuję.
Jeśli to jakiś podstęp... Dobra, będę tam.
Czołem, Miles. To wyzwanie sprawdzi twoje wybicie. Zalicz wszystkie punkty kontrolne na czas. Zbliż się do znacznika, by zacząć. Dasz radę.
Mogę zaczynać. Zatańczmy.
Może poćwiczymy wybicie? Tak. Wybicie to jedna z ważniejszych pajęczych zdolności. Sieć zabierze cię tam, gdzie chcesz, ale dzięki wybiciu znajdziesz się tam raz, dwa.
Uuu, nawet się nieco spociłem.
Dawaj, już prawie. Wiesz, że dokonałeś czegoś wspaniałego? Uwierz starszemu koledze. Wybij się idealnie, a popłyniesz jak szalony. Przydatna zdolność podczas ganiania gołębi. Nie, żebym kiedykolwiek coś takiego robił. Ma się rozumieć. <clears throat>
<laughs> To nie wstyd ganiać gołębie Howarda. One też chcą być kochane.
Oby tak dalej. I do następnej próby.
Witajcie, przyjaciele! Tu Danika z naszą debatą o mediach społecznościowych.
To twoje wejście? Słabizna! W naszej branży trzeba zacząć z grubej rury, zbudować napięcie.
Wiesz, jak najszybciej zakończyć bójkę na pięści? Nie używać ich. Tym razem chwytaj różne rzeczy, kręć nimi i częstuj wrogów. Podnoś przedmioty z ziemi, wyrywaj broń, a nawet rzucaj ludźmi. Każde trafienie to punkt. Zbliż się do znacznika, by zacząć.
Porzucajmy czymś w niby wrogów.
Wyrwanie gościowi broni i posłanie mu jej z powrotem? Poezja w ruchu. Właśnie o to chodzi.
No dobra, to kręcenie ludźmi? To bardzo fajna rzecz. Dostał!
Chwytanie przedmiotów i kręcenie nimi świetnie sprawdza się przeciwko grupom jakby co.
Ha! Jak się podobało hologramie?
Uważaj, będą do ciebie strzelać. Zawsze idzie ci tak wspaniale.
Bo robisz wrażenie. Doskonale się spisałeś, mój pajęczkiem. Dałeś tym holograficznym złodziejom popalić. To jak już opanowałeś rzucanie, spróbuj wydłużyć czas kręcenia się. To dobry sposób, by zrobić trochę miejsca. To do następnej próby.
Jest tak zimno, że mi... Co mogę z tym zrobić?
No dobra, dosyć tej parady dziwolągów. Cześć, panie. W każdym roku masz sobie plan.
Pora podkręcić trudność. To wyzwanie sprawi, że staniesz się mistrzem poruszania się. Zbliż się do znacznika, to zaczniemy.
Czas na pajęcze ruchy!
Czasem trzeba wykonać skok wiary. Szykuj się do bujania.
Ale to było w dechę!
Nic nie pobije bujania się na sieci. Może poza bieganiem po ścianie łamiącym prawa natury i grawitacji. To jest równie dobre.
O, już blisko! Blisko!
Świetna forma! Teraz pobiegamy po ścianie. Biegnąc po ścianie, dotrzesz do celu bez utraty prędkości.
Uwielbiam biegać po ścianach! Uwielbiam! No dalej, dalej, już prawie!
Nie jestem już Spider-Manem. Jestem Fanem! To było mega! Skup się, a po lądowaniu będziesz mógł natychmiast wzbić się w powietrze. Staniesz się ludzką piłką kauczukową.
Nie poddawaj się, dzieciaku, poradzisz sobie. Bohaterowie tacy jak ty zawsze sobie radzą.
Przyjacielu, małe przedsiębiorstwa stanowią trzon Ameryki. A J. Jonah Jameson jest ich największym orędownikiem. Ale mają także wroga. Spidermana. Wygląda na to, że zakłócił łańcuch dostaw w Harlem.
Hej, Miles! To wyzwanie walki gruntownie sprawdzi twoje uniki. Pokonaj przeciwników, doznając jak najmniejszych obrażeń. 4 trafienia i odpadasz. Wejdź w krąg, gdy będziesz gotowy. Powodzenia!
Czas na uniki.
Poćwiczmy idealny unik. Spróbuj robić uniki w ostatniej chwili. Dokładnie. Idealne uniki na jakiś czas ogłuszają wrogów. To niełatwa sztuka, ale korzyści z niej są naprawdę duże. To trochę jak metafora tych wszystkich superbohaterskich wyczynów. Przeciwnicy dystansowi. Uważaj na kulę. Uwaga, zaraz do ciebie strzeli. Świetnie, nadchodzą kolejni wrogowie.
O, mam tu cały tłum.
Trafię pistolet. O, miał farta! Jedno trafienie.
Tylko raz? Spoko.
Uważaj, będą do ciebie strzelać.
Teraz kolejna fala. Tak trzymaj.
Nie ułatwia życia.
Dwa trafienia. Nie jest źle.
No dalej!
Symulacja strzału aktywna. Epicko! Ostatnia fala, dasz radę.
Więcej kolesi. Dobra? Jazda.
Trzy trafienia. Jeszcze jedno i odpadasz. Doskonała robota. Dobra robota. Zdobywasz nowe umiejętności. Pamiętaj, po idealnym uniku możesz wykańczać gości jednym ciosem. Całkiem przydatne.
Wykończenie jednym ciosem?
Spadać, Spidey. Ale fajnie było.